Sztuczną inteligencję można lubić lub nie. Osobiście jestem zdania, iż jest to właśnie przyszłość i zamiast walczyć z nią, warto się jej nauczyć. Tak też użyłem popularnego bota do przerabienia dziesięciu najpopularniejszych scen z Awatara. Czy je odgadniecie? Dziękuję za wsparcie. Jesteście wspaniali. Partnerem odcinka jest Liocat, dobry i tani sprzęt gamingowy. Link w opisie. Witam was w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Dzisiaj przetestuję waszą wiedzę, jak i pamięć, gdyż dziesięć scen, jakie zaraz zobaczycie, były czymś wyjątkowym, trudnym do niezapamiętania. Jeżeli oczywiście oglądaliście całą legendę Aanga. Jakie są zasady? Bardzo proste. Pokażę wam wygenerowaną grafikę przez Midjourney, bota potrafiącego tworzyć takową na podstawie istniejących dzieł lub zwykłego opisu, którego nakarmiłem wspomnianymi najpopularniejszymi scenami. Pytanie brzmi, czy rozpoznacie te sceny? No więc sprawdźmy waszą wiedzę, ale najpierw zaparzcie herbatkę godną Iroh. Usiądźcie wygodnie. I dopiero zapraszam do oglądania. No więc zacznijmy od pierwszej generacji, ponieważ oto co <laughs> widzicie przed sobą dziewczyna, a obok niej dwie postacie, dość nieznajome. Nie wiem kim są, nie wiem co one tutaj robią, ale ta postać na pierwszym planie powinna kogoś wam przypominać. Kojarzycie może tą scenę? Otóż hmm, te dwie postacie są dość zagadkowe, ponieważ nawet nie wiem skąd one tu się wzięły, ale e, podpowiedź jest taka, że ta scena jest na końcu jednego z sezonów Legend Aanga. E, dokładniej to się dzieje, cóż, to już będzie duża podpowiedź, pod Ba Sing Se. Hmm, dalej nie kojarzycie sceny? Cóż, jest to dość proste, ponieważ ta scena wygląda następująco. Ciekawe, czy zgadliście? Tada! Tak jest! Nie myliliście się, jeżeli oczywiście zgadliście. Ja naprawdę nie wiem, skąd się wzięły te dwie postacie obok, ale ten obraz wrzuciłem jako oryginalny. I cóż, nawet fajnie wyszedł, ale <laughs> ciekawe, nie? Następny obrazek, numer dziewięć. Jak widzicie, troszeczkę zmieniłem styl. Jest to połączenie Legend Aanga z takim typowo kreskówkowym. Nie wiem, jak go nawet nazwać i nie wiem, jak nazwać tą postać, która jest na środku, ponieważ zdradzę wam, że jej także w oryginalnej grafice w scenie nie ma. I cóż, być może jednej z postaci zmieniła się płeć. Który z nich myślicie, że jest Zuko? Bo tak na oryginale, w oryginalnej scenie jest Zuko. No proszę, prawa czy lewa? Otóż tak, mogę wam powiedzieć, że Zuko stoi z prawej i troszeczkę został zmieniony, troszeczkę znaczy bardzo, więc jak myślicie, jak wyglądała prawdziwa scena? Ta scena jest dobrze znana e, ludziom, którzy kochają smoki, ponieważ tak, w tej scenie są smoki, a przynajmniej coś z nich. Oto ta scena. <laughs> Zaskoczeni? To troszeczkę się różni. Zmienione zostało miejsce postaci, w sumie ciekawe, <laughs> ciekawa interpretacja. Ja nie wiem, co robiła ta postać na środku. Jakiś taki duszek w ogóle. Ale tak ta scena jest po prostu po tym, jak Ran i Shao pokazali prawdziwą naturę ognia dla Aanga i Zuko. Przejdźmy więc do sceny numer osiem. Eee, co to jest? O co tu chodzi? Kim jest ten starszy mężczyzna na środku, niedaleko drzewa? E, zaskoczyłem się, jak mi mm, sztuczna inteligencja wypluła akurat ten wynik, ale postać może wam się wydawać znajoma. I e, w sumie drzewo i ten telewizor z tyłu tak, tak dziwny, nie? <laughs> Co tam w ogóle jest? Co tam w ogóle? Jakieś miasto? Jaka, jakieś ludzie? Jakiś stolik? To jest całkowicie inny styl niż Awatara, okej, ale według mnie był najlepszy. Więc co, co według was? Jaka ta scena jest? Otóż taka smutna to jest scena. Tak, jeżeli kojarzycie smutne sceny z tego serialu, to na pewno będziecie kojarzyć tą. Proszę bardzo, oto oryginał. <laughs> Ehm, Powiem, że sam się zaskoczyłem. Iroh, który pod drzewem opłakuje swojego syna. Najpewniej to była chyba rocznica śmierci Lutena, więc tak. Było troszeczkę to dla mnie dziwnie, nie, nie wiem nawet skąd się wziął ten telewizor za nim, ale ja tego nie robiłem, to robiło Midjourney. <laughs> Przechodzimy do następnego. Grafika numer siedem. Tu już chyba nie muszę wam mówić, co to jest, ale cóż, czy skojarzycie scenę? <laughs> I postacie ogólnie. Niebieski i czerwony ogień. Hmm, kto to może być? Kto to może być? Tak, yy, większość z was już pewnie odpowiedziała, ale która to scena dokładnie? Yy, to jest Final Agni Kai. A wiecie co? Wiecie, jak wygląda oryginał? Patrzcie. Tada! E, tak, gdzie się podziały te twarze? Gdzie się podziały Zuko i Azula w dziwnej wersji? Ich nie ma. Po prostu sztuczna inteligencja zauważyła, że one gdzieś tu są. Ja nie wiem, dodane zostały, ale według mnie tamto wygenerowane miało swój jakby taki mm, smaczek. <laughs> Nie sądzicie podobnie? Pora na scenę numer sześć. Kto to jest? Co to za dziad? <laughs> Tak naprawdę, gdy pierwszy raz zobaczyłem tą generację, stwierdziłem, muszę wam to pokazać, szczególnie przez to, że ma dziwne ręce.
Bardzo dziwne, ale nie zwracajcie na to uwagi, zobaczcie na całość. Jak myślicie, co to za scena? Podpowiem wam, że to jest jedna ze scen z pierwszego sezonu Legend Aanga. I jest to jeden z... Ta, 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 no, no, jeden z tych wielk-, większych, takich, wiecie, ważniejszych postaci, dla Aanga przynajmniej. Okej, czy już, już to widzicie, już wiecie, już znacie? To jest, widzicie, mag ognia, nie? W sumie mało było magów ognia poza Zuko, Iroh w pierwszym sezonie. Więc tak, jak już kojarzycie scenę, to jest oryginał. <laughs> Awatar roku, tak! I to właśnie w takiej ciekawej pozie. <laughs> W każdym razie, proszę, oto scena. I teraz obrazek, z którego jestem taki dumienny. Ja nie wiem, jak można wygenerować coś takiego. Ja, jak zobaczyłem to, to... Mua, mua. I w sumie chyba już możecie kojarzyć tą postać. E, ma dziwną rękę, ma coś na czole. Mm, mm, musicie, musicie wiedzieć, kto to jest. E, jest umięśniony i podpowiedź. <laughs> Został wynajęty. No dobra, dłużej nie będę was trzymał w niepewności. E, mam nadzieję, że odgadnęliście tą scenę. Oto ona. Tak jest, widzieliście, nawet ciekawie został odwzorowany. Iskru, iskru, bum, bum, ziom, co nie? Albo człowiek spalina, co nie? Ten, ten ptak ciekawie tam został przedstawiony. Ta ręka też inaczej jakby jest odzwierciedlona. Myślę, że od razu skojarzyliście, ale czy konkretnie tą scenę, jak on otrzymuje właśnie list? No nie wiem. Okej, kolejne coś niezwykłego. Coś, co w sumie może was zwieść, ale niekoniecznie musi. E, niesamowita grafika, to po pierwsze. E, po drugie, kim jest ta osoba na pierwszym planie? To może wam przynosić takie skojarzenie z Mędrcami Ognia, ale czy aby na pewno ta scena wywarła wielkie wrażenie ogólnie w oryginale? E, I powiem wam, że to nie są Mędrcy Ognia, więc no już tam kojarzycie, kojarzycie. I powiem wam, że taka mniej więcej pozycja tych postaci była w tej scenie. Kompozycja ogólna została zachowana, ale jak to dokładnie ta scena wyglądała? Hmm. <laughs> Powiem wam jedno. Tak, to jest Iroh. <laughs> Niesamowite, nie? A co to za ludzie za nim? Otóż scena oryginalna wygląda następująco. Tada! <laughs> Niesamowite! Ej, ja wolę nawet wygenerowaną wersję. Lepiej wygląda, co nie? <laughs> Nie, to, to jest niesamowite, co tutaj sztuczna inteligencja zrobiła z tym obrazkiem. <laughs> Jak go podbiła, nie? Dobra, pora na obraz numer trzy. Oto on.
Wow. Po prostu wow, co to za postacie? Czemu ten po prawej ma maskę, a potem po lewej jest niebieski? Hmm, i ma dziwną rękę, nie? E, powiem tylko taka malutka podpowiedź. Kojarzycie może scenę z innym awatarem niżeli Aang i w sumie wysokim? Tak, to taka pierwsza podpowiedź. A druga, e, osoba po lewej jest znacznie przedstawiona większa niż oryginał jej. <laughs> To już powinno być dla was całkiem e, poważną podpowiedzią. Tak, ponieważ osoba po prawej jest awatarem. I to nie byle jakim, ponieważ jest to awatar Kyoshi i oto oryginał. <laughs> Powiedzmy sobie szczerze, China Wielkiego powiększyli, a Kyoshi zrobili jakiegoś robota, nie? <laughs> Pora na obraz numer dwa. Oto on. Tym razem znów inny styl. Wydaje się, że te postacie między sobą walczą, okej. Tylko taka malutka podpowiedź. Jeden z nich jest znacznie starszy, plus nie ma krabowej ręki. W sumie dziwna jest ta ręka. Nie ma mechanicznej ręki, nie ma szczypcowej ręki, a poza tym postać z tyłu hmm, ma podobne włosy do oryginału. Całość odbywa się w bardzo ciekawej formie i w sumie te postacie nie stoją w takim jakby rozłożeniu, ale między sobą walczą. Już wiecie, co to za scena? No dobra, zobaczymy, czy mieliście rację. Oto ona. Proszę bardzo. <laughs> Kto by pomyślał, nie? Praktycznie Katara i jej pozycja nie została w ogóle zachowana, ale Paku, Paku już praktycznie, to, to, to pomyślcie, prawie tak samo, nie? Poza tym, że go sztuczna inteligencja oczywiście odmłodziła. Cóż, lecimy dalej. Ponieważ teraz ostateczny obrazek, który nie wiem, czy odgadniecie, ale wygląda, powiem, epicko, jak nie na awatara, ale możecie sobie zdawać sprawę, kim są te postacie. Z prawej mm, bardzo taka postać chuda, ma coś na głowie, a z lewej postać kontrolująca ogień. Tylko co oni robią? Jaka to scena? Czy sobie przypominacie, jakby tak te postacie, hmm, jedną z nich odmłodzić, a drugą, <laughs> drugą po prostu dać bardziej umieśnioną, powiedzmy? I tylko jeszcze jedno podpowiem. Jest to scena z ostatecznej, e, ostatecznego sezonu, gdzie jest też ostateczna walka. Już kojarzycie? Okej, zobaczymy, czy mieliście rację. Oto ona! <laughs> W sumie dobrze oddano tutaj Aanga, ale czy Ozaja? <laughs> Ozaj nawet nie ma troszeczkę, ani trochę ognia dookoła siebie. Tutaj całkowicie zostało niezachowana jakby oryginał postaci, pod postacią Ozaja oczywiście. I w sumie powiem wam, że nawet generacja całkiem ciekawie wyszła. Taka bardziej taka jest epicka, co nie? I na końcu taki dodatek. Kojarzycie? <laughs> Tak, to na miniaturkę, jestem z tego dumny, niezwykle fajnie wyszło. Ten obrazek został wrzucony, a wypluty został tamten. <laughs> Świetne, nie?
Niezwykłe rzeczy można uzyskać poprzez miksowanie takich o- rzeczy, obrazów. Jak widzicie, trochę się pobawiłem. To, co wpisywałem w bota, który nazywa się, jak już na początku wspomniałem, Midjourney, widzicie na ekranie. Trochę musiałem pokombinować, troszeczkę rzeczy dodać, ponieważ zwykłe jakby upscale, tak zwana podbicie skali, nie dawało fajnych wyników, ale kilka wyrazów, jak możecie zobaczyć, <laughs> dawała całkiem ciekawe wyniki. Nie mogłem też pokazać wszystkiego, ale chciałbym, bo naprawdę ten bot ma ogrom, po, ogromny potencjał, ogromną e, wiedzę na temat grafik i wiele pomysłów. Jakby to zmodyfikować, to dostałoby się całkiem ciekawe tutaj grafiki. <laughs> Niesamowite, co może stworzyć teraz sztuczna inteligencja. E, I jak wspomniałem na początku, lepiej pójść z falą niż przeciwko niej. E, To wszystko w pełni możecie generować też sami. Wystarczy chwilę posiedzieć, e, poczytać, jak to się robi e, i w sumie zacząć generować. Polecam wam, naprawdę świetna sprawa. No i to by było na tyle. Napiszcie mi w komentarzu, czy odgadliście wszystkie sceny i czy któryś z wygenerowanych was zaskoczyła. Jestem ciekaw, czy daliście radę. Rozważcie proszę zostanie wspierającym kanału. Dzięki temu mogę więcej czasu poświęcić na niego. Pokonajcie czerwień Narodu Ognia, klikając subskrypcję. Nie zapomnijcie ogłosić zwycięstwa poprzez kliknięcie w dzwoneczek obok niego. Zapraszam na mojego Discorda i sprawdzenie linku Liocat w opisie. Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka jak zwykle czeka na końcu odcinka. Na mojej zakładce społeczności zadałem ciekawe pytanie. Czy wiecie, że istnieją ludzie, którzy chcieliby spotkać na swojej drodze Kocha? <laughs> Dlaczego?